Witajcie ponownie w HardReset Info. W tym poradniku pokażę Wam dwa sposoby na usunięcie blokady ekranu w Samsung S25+. Zacznijmy. Istnieją dwa sposoby, ponieważ są dwa scenariusze, w których chcesz to zrobić. Po pierwsze scenariusz, w którym znasz swoje hasło. Dla mnie to jest to małe L tutaj. A drugi scenariusz to taki, w którym nie znasz swojego hasła. Jednak drugi sposób jest trudny do wykonania, więc zajmiemy się nim później. Na razie chcemy przejść do ustawień. Przewiń w dół, aż zobaczysz blokadę ekranu i AOD. Och nie, ekran główny, przepraszam. Blokadę ekranu i AOD. I pierwsza opcja, którą zobaczysz, nazywa się blokada ekranu i biometria. Klikasz ją, wprowadzasz swoje obecne hasło i tutaj możesz wybrać inne, na przykład po prostu wyłączę naszą blokadę ekranu całkowicie, więc teraz, kiedy wyłączymy nasz ekran, po prostu przejdziemy od razu do ekranu głównego, ale zróbmy sobie nowe hasło. Dla mnie to będzie znowu, które natychmiast zapomnę, bez żadnego powodu. Więc teraz, kiedy zablokujemy nasz ekran, spróbuję i... Och nie, zapomniałem mojego hasła? Więc jak to właściwie naprawić? Metoda tutaj polega na po prostu przywróceniu, zrestartowaniu całego telefonu poprzez wykonanie resetu fabrycznego i to, cóż, usunie wszystko. A mówiąc wszystko, mam na myśli wszystko, w tym twoje hasło, ale także wszystko inne, co masz na telefonie, na przykład konta, zdjęcia, obrazy, aplikacje, wszystko, wszystko zniknie. Więc miej to na uwadze. Jeśli nie chcesz tego robić, spróbuj sobie przypomnieć. Naprawdę nie ma innych opcji do zrobienia. Więc chcemy najpierw wyłączyć nasz telefon, a robimy to naciskając przycisk zasilania i przycisk zmniejszania głośności. Jednak możemy to zrobić w ten sposób, ponieważ jeśli teraz spróbujemy wyłączyć telefon, po prostu klikając wyłącz, telefon poprosi nas o hasło. A cóż, nie pamiętam mojego hasła ani ty, skoro nadal oglądasz. Więc chcemy nadal naciskać przycisk zasilania i przycisk zmniejszania głośności. A kiedy ekran zrobi się czarny, chcemy zmienić nasz palec i chcemy zwolnić przycisk zmniejszania głośności, a następnie trzymać przycisk zwiększania głośności, więc zróbmy to szybko. Po prostu nadal naciskamy przycisk zmniejszania głośności i zasilania.
Ekran robi się czarny i tutaj zmieniamy, aby trzymać przycisk zasilania i zwiększania głośności. Teraz to potrwa chwilę, ale po kilku sekundach, minutach to naprawdę jest zasadniczo losowe. Dla mnie to zazwyczaj minuta, ale po pojawieniu się logo Samsunga chcemy zwolnić przycisk zasilania, trzymając nadal przycisk zwiększania głośności. Jak powiedziałem, to potrwa chwilę również. Pamiętaj, że ta technika będzie wymagała zalogowania się na swoje konto Google po wykonaniu resetu fabrycznego. No cóż, jeśli nie pamiętasz hasła do swojego konta Google, cóż, po pierwsze jesteś głupcem, a po drugie prawdopodobnie wciąż jest dla ciebie jakaś nadzieja, ponieważ Google ma naprawdę przydatną funkcję, która pozwala po prostu kliknąć Google. Zapomniałem hasła, czy możesz mi pomóc? I Google pomoże ci, dając nowe hasło. A teraz zwalniamy przycisk zasilania i jesteśmy teraz w trybie odzyskiwania, więc przemieszczamy się przez tryb odzyskiwania. Och, właściwie nie sądzę, że to powiedziałem. Musisz być podłączony do swojego komputera lub laptopa, lub w zasadzie czegokolwiek innego. Jeśli nie jesteś, to nie zadziała dla ciebie. Nie sądzę, że to wspomniałem, przepraszam, ale musisz być podłączony, aby to zadziałało. Więc i po zakończeniu i będąc w trybie odzyskiwania, możesz poruszać się za pomocą przycisków głośności i chcesz potwierdzić swój wybór, klikając przycisk zasilania. Więc schodzimy do opcji wyczyść dane, ukośnik, reset fabryczny i jak widać, nawet nasz telefon nam to mówi, jeśli twój telefon zostanie zresetowany, będziesz musiał wprowadzić informację o koncie Google powiązanym z tym telefonem, aby móc go ponownie używać. To ma na celu zapobieganie kradzieży telefonu, zresetowaniu wszystkiego i hej, mam nowy telefon. Więc teraz po prostu to potwierdzamy. Chcemy wyczyścić wszystkie dane użytkownika i pamiętaj, aby faktycznie usunąć swoją daną kartę SD, jeśli ją masz, ponieważ również może zostać wymazana. Więc po prostu przechodzimy do resetu fabrycznego i jak widać tutaj wymazywanie danych jest zakończone. Teraz po prostu klikamy pierwszą opcję, restartowanie systemu teraz i system się restartuje. System się zrestartuje i będziemy mogli ponownie używać naszego telefonu, ale tuż przed tym będziemy musieli zalogować się na nasze konto Google.
To wszystko na ten film. Jeśli chcesz zobaczyć później krok po kroku, upewnij się, że obejrzysz inny poradnik. Jak przywrócić kopię zapasową z Google. Ponieważ jest to dokładnie tutaj zrobione. Na ekranie zobaczysz za chwilę. Telefon zasadniczo powita nas w kilku różnych językach. Tak. To wszystko na temat tego poradnika. Jeśli uznałeś to za pomocne, rozważ polubienie i subskrypcję.